Siemaneczko widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie z CSGO Fasta dzisiaj, coś nowego niż failik cały czas. Stwierdziłem sobie, Fast, legendarna strona, lubicie to oglądać, to wpłacimy tutaj, zobaczymy, czy będziemy mieć dzisiaj szczęście, tam 70, powiedzmy 3 dolary, jak ja to nazywam, ale to są punkty. Mamy, to jest plus minus jakieś 50 euro, plus minus, coś koło tego. Także może coś ugramy, będziemy wbijać tak po 13-14 dolarków. Jakieś skinki sobie rozmienimy. Pyk, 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 pyk. Confirm. I coś po 3 do tego jeszcze. O, nie wszystko. Dobra. Oho, telefon już naparza. Ale to nic, wbijamy sobie ósemka. A za 15. Pyk. Pierwsze podejście, ogień. Zobaczymy, może się uda. Dobra, ile mam procent? 25%. Ok. Pierwsze podejście. Oj. Trochę dużo mnie na starcie. No. Kurwa, nie, przejdzie. Wygrał inny chłop, nie ja. No i standardowo właśnie, moi drodzy, zostawiacie lajka, no i subika, nie? Jeśli ktoś jest nowy. Gdzie tu się robił ten exchange? 1,97. Dawaj tego Glocka jeszcze. Pyk, dobra. Dobra, wbijamy teraz już gdzieś startu. Te itemki, pyk, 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 za 13. Practice i lecimy. Czy co tam pisało? O kurwa. O kurwa, 8%, 160. Podoba mi się to. To mi się podoba. A i jeszcze zapewne nie wspominałem, kto nie grał na stronie, kod JUNGO, ale jak coś to link macie w opisie, możecie wbijać, użyć, dostaniecie jakiegoś bonusa na start. Okej, ładnie. No kurwa, chciałbym to hapsnąć. Oj tak, to by mi się przydało. 8%, 6%. Dwie paki do wyciągnięcia. Nice. No bo kurwa, dużo, za dużo mnie. Aj. No jest jakiś cień szansy jeszcze, bo jest, ale to by musiał mnie teraz... Nie, nie ma. On też to przypierdolił. Nade mną. A nie. Bardzo low ticket.
No prawie. No prawie, prawie. No ja spróbujemy jakiegoś middle ticketa teraz wyrwać. 11. Czy low ticket jeszcze raz? Dobra, kij wbijamy jako pierwsi. Zobaczymy, może coś z tego będzie. Tutaj sobie damy. Ogólnie to jest dobre, jeśli komuś się nudzi i lubi sobie tak zwanie farmić albo szukać szansy na darmowe skiny, nie uprawiając tutaj tego pseudo hazardu, no to zawsze możecie sobie co 6 godzin wejść i próbować wygrać jakiś tam przedmiot, jakiegoś stickera. A te tutaj to już automatycznie jakby bierzecie udział, jeśli wpłacicie, będziecie grać na Classic Game, czyli tutaj podejścia robić. To są wasze jakby tickety, to z lewej. No jak obstawiacie powyżej 20, to tam gracie, ale to jest chyba raz na miesiąc. Na miesiąc chyba? Nie, nie jestem pewien, ale coś tego typu, plus minus. Dobra, widzę, ten kolega tutaj za bogaty, chce wszystko przepierdolić dzisiaj. Jeszcze, a już dobra, już nawet nie zdążę dobić nic, więc musimy na tych 11 zostać i nie mamy najniższego ticketa. Ten ma 4%. Czyli wszystko powiedzmy od 5 do 12%. O kurwa, jest nasze. Oj, dużo jego strasznie. No ale dobra, ma 84%. Dla low ticketa. Weź tu kurwa. No i na mnie już nie przejdzie. Nie, nie. Kurwa. Jezu, no high ticket, żebyś ty tylko to odwrócił w drugą stronę, żeby to było 0. To było pięknie. Cudownie wręcz. No ale kurde, dobra, teraz był bardzo low i bardzo high ticket. W sumie jestem lekko zgubiony, ale przeczuwam coś niskiego znowu. Nie wiem, może źle czuję, ale chuj, ryzykujemy. A później nam zostanie ile? Raz, dwa, trzy. Dyszka na jedno wejście i później 12 na kolejne wejście. No tak będziemy musieli zrobić. No ale niestety taka jest magia fasta, on albo da ci wygrać bardzo dużo na niskim procencie, no albo cię opierdoli wszystkiego. Nie wygrasz ani jednego beta na 10 betów i będziesz spłukany. Także to jest taka typowa lucky strona. No chyba że się dobrze trafi w ticket, tak jak czasami mi się zdarza, że plus minus wykalkuluję i strzelę, jaki ticket będzie, ale to trzeba długo obserwować. Dobra, 50%, halo, halo, gdzie te wszystkie snajpy? Znając życie przypierdolę nawet na tych 40%. Daj ktoś jeszcze tu na 5 dyszek coś. Dobij ktoś, halo. Aha. Nie chuj. No zobaczymy, czy chociaż te 40% coś uratują.
Chyba będzie. Coś siadło. No chociaż tyle, no. No i był kurwa ten low ticket. Mogli wpierdalać się ile chcieli. Aj cholera. Dobra, podziękował. <clears throat> Jesteśmy stratni ile? 20. 20 baksów. No ale nic, spróbujemy podejścia number 2. Dobra, trochę za dużo. Tego stickera zabierzemy. Poczekam, żeby trochę ludzi powbijało. My gdzieś tak na 15 sekundę wbija. Jak teraz był low, high, low. Może dać jakiś ticket 30% plus minus, ale wydaje mi się, że będą tickety teraz od 70 wzwyż. Także przeczekamy na sam koniec i wbijemy. No tu jest ciekawego, nic. Ten Tarik mi się podoba w sumie, no ale tego pewnie nie ma nawet na marketplace. Dobra, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Teraz powinno mnie wbić na sam koniec jeszcze. Dobra, 20%, 80 zwyż. Jestem ciekaw, czy dobrze strzelam, czy nie. O kurwa. Znaczy, ani ja, ani co było? Kurwa, znowu low. Ej, kurwa, ej, straszna rozbieżność jest tych ticketów. Albo very, very, very low, albo very, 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 very high. Później był 16 ticket, teraz był 9 ticket. What the fuck? Chuj, kurwa, nie wiem teraz co tu próbować. Nie wiem, czekam znowu do 30 sekundy. Bo tak tutaj nic nie wykminia zbytnio. No bo kurwa, żeby dawało aż tyle low ticketów, no to raz na ruski rok się zdarza, że się zatnie, da 6 razy, znaczy 6 razy, no. W 6 rolkach 5 lowów, 1 high, żeby zmylić. No czy teraz też tak będzie, to nie wiem. Ciekawe. Dobra. Wbijam już teraz, chuj, będę ryzykował. <clears throat> Mamy 28. Dobra, 24% z góry. Jest czas, żeby ktoś przysnajpił. Dobra, to jest chuj nie snajpa. Piątka. No jeszcze ktoś na koniec. Dawać, ostatnia sekunda. No dobra, 13. No zobaczymy, co nam to przyniesie.
No. O, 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 o. Dobrze, nice, very good. Middle ticket. Ok, czyli coś wreszcie na plusie będzie. 66, zajebał pewnie podatek, piątkę kurwasz. Ale jesteśmy na plus. To jest ważne. Mieliśmy 73. To znaczy, że 16 mogę przejebać, ale tyle to nie będę już wkładał do puli. Ile tu mamy teraz zaznaczone? Teraz zaczekam na high ticketa jakiegoś. I weźmiemy sobie te duelki. 15, 35. No i gitara. I na tym skończymy. Zrobimy jedno, jedyne podejście na sam koniec za 15. Nawet jak przejebiemy, to jesteśmy na plus powiedzmy 1 dolar. To zawsze cieszy, że nie przejebaliśmy wszystkiego. Ale mi się wydaje, że jest jeszcze szansa, żeby coś tu ugrać. Nawet minimalnego. Ale jeszcze poczekam, jeszcze poczekamy, jeszcze nie teraz. Na 12 sekundę. No mam nadzieję, że ktoś jeszcze tu się wpierdoli. No i... Kurwa, nikt się nie wie, bo ja pierdolę. No dobra, mam 50%. Let's see. Mam nadzieję, że znowu low ticketa nie będzie kolejnego. Tylko nie low, tylko kurwa mać. Znowu low ticket. Albo w sumie taki middle ticket, co to kurwa? 33. No, taki powiedzmy low ticket, no. Nie very low, ale taki z poniższego szczebla. No nic. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał, ludzisko. Jeśli tak, to wiecie co zrobić. Lajka, miły komentarz, suba zostaw, jeśli jesteś nowy. No i co? No i widzimy się w kolejnym odcineczku i trzymajcie się i nara!